Elo, elo. Mafia, kolejny odcinek w tym jebanym klubie.
Moda zaczyna się od butów. Wejdź do świata stylu.
No już na bok kurwa biegnie debil.
Sprzedaż, serwis, regeneracja filtrów cząstek stałych katalizatorów.
O.
Firma Kaliński, układy wydechowe.
Musimy kasę zarobić.
Nic nie stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie niespodzianek.
Dobra, podam.
Teraz do wygrania 280 Eurojackpot.
No chujowo. Se odegram. No też coś świetnie odegrałem. No przynajmniej gola strzeliłem. No ale ledwo. Odruch! To był kurwa odruch.
Kilogram oraz kawa rozpuszczalna
A ja na odruch nic nie poradzę.
9 za słoik, a płyn do płukania tkanin Lenor 9,50 za opakowanie.
No i jak ja mam stąd strzelić?
Paliwo. Szczegóły na www.falkentire.com. Falken Tire.
No stąd już chyba mogę.
A w Unika miałbyś pan pakiet OC z naprawą na miejscu.
No jest git.
Chłopaku, chihuahua bierz. Jak dorzucają ekstra w pakiecie OC, to bierz. Unika. Największych zawsze cechuje determinacja.
O, piąte miejsce!
Tutaj historia piłki
To comeback może zrobimy.
Fuksiarz.pl. Oficjalny bukmacher La Liga.
Co to jest? Finale z Deport?
Każdemu może się zdarzyć.
Jaki Deport, kurwa?
W dobrej cenie.
Jeszcze jakaś Ibiza, kurwa. Co to za kluby? Z dziewiątej ligi. I czemu to w ogóle jest faza grupowa? Jak to przecież jest kurwa puchar, a nie jakaś kurwa liga.
Zalewający smak. Felix Fusion idealny połączenie.
No i kurwa. Ej, ja strzelam czy on?
Otomoto. Odkryj największą w Polsce
A ja strzeliłem! No to dobrze.
auto używane lub najnowszy model prosto z salonu. W wygodny sposób porównuj ceny. Zamów raport stanu i historii pojazdu.
Aj.
Poczuj się
Gdzie on kurwa pobiegł? Czy on jest ślepy?
Więc wejdź na Otomoto i ciesz się z jazdy swoim nowym samochodem.
Przynajmniej to debil kurwa strzelił. No to jest tragedia. Że on kurwa pijany na mecze jeździ.
Testuj je podczas jazdy próbnej. Odkryj hybrydowe Skody Plug-in w nowej Ceny. Zapraszamy do salonów Skody.
No czy wy to widzicie, jak kurwa oni pijani grają? To w realu nie pił, kurwa.
W życiu jak w sporcie potrzebna jest skuteczna ochrona.
Ale zajebał! O to chodzi!
Tego, jak bardzo się rozgrzejesz. 72 godziny ochrony przed nieprzyjemnym zapachem i potem.
No w sumie to był jakiś kurwa ogórek, z kim graliśmy.
Nawet nasza mistrzyni. Ola Mirosław. Potrzebuje czasem się oderwać.
Ale twoje pieniądze niech trzymają się mocno. Nawet na 8% na mistrzowskiej lokacie. Bank Credit Agricole.
Znowu niedomyte naczynia? Zamień twardą tabletkę na
No kurwa, gdzie ty to przewrotkę walisz? Z bramkę mogłeś walnąć przynajmniej.
Naprawdę czyste naczynia bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania. Loteria Finish. Wygraj, wpłać własny na
No teraz jest gol za golem.
Trochę octu.
Kwasek cytrynowy?
Wlej do wenta.
Aluminiowa kulka?
Do przeglądu. Słyszymy różne porady, jak
No teraz jest łatwo.
Kilo 4 w 1 jest idealnym rozwiązaniem. Sprawdźmy, co dzieje się w pralce, gdy używamy octu lub Calgonu. Z końcem cyklu ocet zwalczył jedynie małą ilość brudu, a Calgon zapobiegł mu nawet do 96%. Dodawaj Calgon do każdego prania. Kompleksowo.
Ja pierdolę! Ale zapierdolił. No przynajmniej dobił.
Najlepsze, najciekawsze,
A to było piękne.
tylko na
Ja kurwa pecha oczywiście mam. O, jest dwa razy kasa. No.
Preparaty Glotox
Kurwa, jakie to drogie. Inflacja.
Szukaj w centrach ogrodniczych.
No teraz realny mecz.
PG Bikes. Wolność zaczyna się na dwóch kołach.
Ja im kurwa dam teraz. Zemszczę się.
Wytrzymałość
To, że są takimi chujami. Jest!
do ciężkiej gry.
No.
Tworzymy tarasy
S, ta kurwa.
Nowoczesny design,
Rozpierdolę ich. Są beznadziejni.
Wielkie emocje są nie tylko na boisku. Wybierz wyjątkowe wakacje w Linea Mare w Pobierowie. Tu wygrywa relaks.
Hej, sklep potrzebuje nowych opon.
Znalazłem opony idealne do twojego samochodu. Sklep opon.com.
Ale obronił chuj jebany. No. Przynajmniej nie przegrałem.
Sara Workwear. Teraz założysz, nigdy nie zdejmiesz.
Nowy hybrydowy Peugeot 2008.
Teraz z Grecją gramy.
7% mniej paliwa w mieście i ma zasięg do 880 km. Nowy Peugeot 2008 już od 990 zł netto miesięcznie dla firm.
No ja się postaram tu. Bo patriotą jestem.
Musi być świeży.
Więc w reprezentacji się postaram. Bardzo.
Selgros. Dla szefów wszystkich kuchni. Teraz zakupy w Selgros bez karty i bez firmy. Każdy może skorzystać z naszych ofert promocyjnych. Schab wieprzowy 46% taniej 12,99 za kilogram i filet z łososia tylko 5,76 za 100 gramów. Selgros Cash and Carry. Wesoły świąt. Razem z pasją stolarską ojciec przekazał mi sekret. Aby zachować trwałość, każde drewno potrzebuje właściwej ochrony.
Udało się.
To sprawdzona jakość i ceniona od pokoleń najwyższa trwałość. Drewnochron. Stosuję i polecam. Dominik Strzelec. W sporcie jak w życiu, na pytanie, kto zajmuje drugie miejsce, odpowiedź może być tylko jedna.
Aj, aj, aj. No niestety
Liczy się tylko zwycięzca.
zeszła.
Włosy tracili dziadek i tato.
Ale
Nie tracę kontroli. Wybrałem piankę Minoxidil.
jesteśmy na pierwszym miejscu.
Spływa i trzyma się.
Ponferradina? Co to jest za klub?
Każdy dzień. I włosy też wzmacniam pianką. Minoxidil Doppelherz dla mężczyzn to lek w wygodnej piance. 4 miesiące stosowania to 4 razy więcej włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Minoxidil.
Co to jest za kurwa uderzenie?
Darmowa dostawa z Amazon.
No ładnie!
Masz to w Amazon Prime.
Kurwa klaun jebany.
Gdy wychodzisz na świat sportu, to dla ciebie toczy się piłka i ryczą silniki. Dla ciebie wybuchają emocje, euforia zwycięstwa.
Mecz przegrany.
Na tej arenie rządzą twoje przeżycia, bo tutaj sport jest Bogiem sportu. Super, super!
Pięknie.
W piątek i sobotę w Kauflandzie. W ten piątek i sobotę polskie ogórki tylko 6,99 za kilogram.
Cieszę się, że tutaj tak luźno gramy, jest forma. Hat-trick kolejny.
Kaufland.
I gonimy. Wyprzedziliśmy Barcelonę i doganiamy Real.
I teraz rabony.
Właściciel serwisu fakturantka.pl z usługami rat dla biznesu i zamiany faktur na pieniądze.
W okienko. Prosto w okienko.
I wracamy do Białegostoku dokładnie w momencie, w którym na murawę piłkarze Jagiellonii.
Przechytrzył mnie.
Za moment zatem początek drugiej połowy, 45 minut, czy ostatnie 45 minut Jagiellonii w Lidze Konferencji sezonu 2024-2025. Mamy nadzieję, że nie, nadzieję ugruntowaną podczas pierwszej połowy, kiedy wprawdzie Jaga nie strzeliła bramki, nie odrobiła niczego z tej dwubramkowej straty z Sewilli, ale
Sevilla jest pierwsza.
naprawdę bardzo dobrze, miała dwie, trzy
Tylko 4 punkty do nich tracimy.
solidne okazje na zdobycie bramki. W pierwszej akcji Kubicki głową nie trafia, w drugiej Hansen nie sięga piłki, w trzeciej pada bramka, ale wcześniej był spalony.
Poprzeczka pewnie. No jeszcze lepiej.
Na zdobycie gola. Gdyby taki padł, no to dopiero zacznie się zabawa w Białymstoku, a chyba niezła nerwówka w szeregach Betisu.
No. Jest gol. Ale ukradł mi.
To zawsze były gole, zawsze były fantastyczne sytuacje. Jagiellonia, z tego co pamiętam, w tych drugich połowach naprawdę radziła sobie świetnie. I dzisiaj no 45 minut zostało do końca. Trzeba dzisiaj w to wierzyć, że do końca Jaga, tak jak powiedziałeś, Szymon,
Ale podanie!
i wtedy zobaczymy, jak Betis zareaguje, bo dzisiaj Betis trochę zaskoczony chyba grą Jagi, odważną grą ofensywną, wysokim
No kurwa, no jeszcze kurwa przypadkowo obronił to drugie dobitkę. No to jest oszukane, że ten kurwa nawet ja nie mogłem tego dobić, tylko sam dobił.
Kontuzjowanego Ricardo Rodrigueza zastąpił Romain Perraud i to tyle. Prawdę mówiąc, myślałem, że może od 46 minuty.
No i łatwo.
Widząc przede wszystkim to, że Betis nie jest tak mocny, nie jest tak dominujący w środku pola, tutaj dokona jakiejś zmiany, bo ma na ławce i Johnny'ego Cardozo, i Isco, którzy wspólnie z Pablo Fornalsem tworzyli ten kapitalny tercet w pierwszym meczu właśnie w środkowym sektorze boiska, ale nie, zostaje Altimira, zostaje który bardzo umiarkowanie podobał nam się przed przerwą, ale wcale z tego powodu nie narzekamy.
Lob.
Bez zmian także Jagiellonia, ale tu myślę, dopóki nie będzie kontuzji,
Źle.
i dopóki nie będzie takiego ewidentnego to pewnie zmiany nie będzie.
No i tak nie. No zawsze tak kurwa pierdolę.
Twoich słów jeszcze chciałem dodać.
Teraz na zawodników, którzy zaczęli się rozgrzewać.
Kurwa, Gawłowski chyba dostał jakiejś kontuzji kolana, że kurwa... W ogóle on zawsze stoi w tym polu karnym, kurwa.
Rzeczywiście rzuca się w oczy dziś, to jest ta chyba jedna z największych różnic na Estadio Benito Villamarín z jej postawy, to jednak tam przegrywała
Kurwa, 5 odcinków żadnego gola za pola karnego nie strzeliłem. Znaczy no, za około 40 metrów.
Pola. Dzisiaj tak nie wygląda.
To jest wstyd.
Altimira do tyłu, Pero
Aż mnie kusi, by kim zapierdolić.
porządki zaprowadzić były pomocnik West Hamu. Rusza teraz Betis Lo Celso.
Co za koszulki. Żeby była realistyczna jakaś.
Jeszcze chyba zdjął piłkę z nogi Cedrica Bakambu, choć ten pokazuje, że nie ma pretensji.
Nie wiem.
Ale Lo Celso dzisiaj no, na pewno nie jest zamianą z Isco i dzisiaj po tej pierwszej połowie no taki trochę, bym powiedział, powolny, taki mało błyskotliwy zawodnik, który dzisiaj za dużo nie daje w ataku.
Nie będzie biała. No co za kurwa zjeb.
Zdecydowanie tak, a no przecież wiemy, że to jedna z tych gwiazd, oczywiście może nie najjaśniej już świecąca, zresztą to w ogóle taka dziwna kariera piłkarza, która bardzo szybko eksplodowała. Pamiętamy i transfer do Paryża prosto z Argentyny i później Tottenham. Natomiast on jeszcze nie ma 30 lat, a dziś no, wygląda na piłkarza, który jest już u schyłku kariery, ale na razie
No znowu tak. Mógłby chociaż przewrotkę walnąć.
Jagę, czy nadal starczy, no, że chęci, to jesteśmy pewni, że
Powinien znerfić ten strzał, kurwa. W prawdziwym życiu nikt by tak nie strzelił.
bo wydatek energetyczny w tej pierwszej połowie poniesiony niesamowity, a teraz na jakim spokoju Ebosse wyprowadza piłkę z dryblingiem.
Ach.
Niestety Pululu.
No i po chuj.
Yusuf Sabali na Betisu Sevilla mocny, także w takim dosłownym sensie siły fizycznej.
Po chuj się bawię.
No, wsadza na ławce niby
Ostatni mecz z Chorwacją.
w Arsenalu, reprezentant Hiszpanii.
To chociaż z nimi.
No i na pewno to zawodnik, który na treningach i w meczach przede wszystkim pokazuje się z dużej jasnej strony.
Pierdolę. No.
No i Aitor Ruibal też przecież może grać i na prawej obronie przy takim bardziej ofensywnym ustawieniu.
Znerfili mnie.
A właśnie gra Sabali. Ale już w pierwszym meczu ten bardzo doświadczony 32-letni były obrońca Bordeaux robił świetne wrażenie.
Ale przed chwilą po raz kolejny takie starcie fizyczne. Cedric Bakambu naprawdę niezadowolony, a Mateusz Skrzypczak dzisiaj naprawdę w bardzo dobrej formie.
Wyczułem.
Ci z Państwa, którzy widzieli w przerwie, słyszeli być może Tomasza Hajtę, który Komplementował młodszego kolegę po fachu, właśnie Mateusza.
Do tyłu. O kurwa. Jak ja to wpierdolę.
Spóźniony João Moutinho, nie udało mu się.
Ale blisko! Gdyby to wpadło, to by było kurwa niemożliwe.
Na szczęście nic się nie stało Bakambu, Moutinho też
Kurwa, no życzę z takiego kąta. Patrzcie na powtórkę.
Może nie zachwyca dziś Lo Celso, ale ze stojącej piłki dalej
To mógł być najlepszy gol w karierze. Nara, kurwa.
Dowiedział się, jaka jest.